Witam serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Czy dojdzie do poważnej rozmowy pomiędzy Wami a Waszą osobą? Czytanie dla tych, kto jest w relacji bez kontaktu, albo kontakt jest utrudniony, albo i kontakt jest, być może nawet razem mieszkacie z tą osobą, ale nigdy nie udaje się porozmawiać poważnie, nigdy nie udaje się wyjaśnić jakieś sprawy. Gdzieś tam albo nie ten moment, albo człowiek unika tej rozmowy. I zrobimy na cztery opcje. Pokażę karty, chociaż to kolejny filmik te same, ale często mi piszecie, więc ja pudełka pokazuję. Kto kartami się interesuje. I zrobimy na cztery opcje. Czy dojdzie do poważnej rozmowy i co ta rozmowa może ewentualnie dla Was przynieść. Czy dojdzie do poważnej rozmowy? Dla wszystkich, kto wybierze jeden, dwa, trzy i cztery. Czy dojdzie do poważnej rozmowy? Dla jedynek, dwójki, trzy, cztery. I kamyczki dla Was. I zaczynamy od jedynki. Czy dojdzie do poważnej rozmowy pomiędzy Wami a Waszą osobą? Tutaj zmiany na pewno będą, na pewno informacje, a być może i spotkania, wyjazdy romantyczne. Zobaczymy, czy dojdzie do tej poważnej rozmowy. Tutaj karty mówią, że tak, coś się rozjaśni, coś się wyjaśni. Jeżeli były konfliktowe sytuacje, to uda się je złagodzić, dogadać się, harmonizować relacje. Przynajmniej na, być może nie na całe życie, ale tam na jakiś czas. Tutaj idą bardzo sprzyjające energie.
Dwójeczka. Czy dojdzie do poważnej rozmowy? Mhm. Ja tutaj mam takie uczucie, że kontakt, jeżeli kontaktu nie ma, kontakt może być. Jedynie co ja przypominam, jeżeli u Was bardzo długo nie ma kontaktu, ponad rok albo około roku, albo Wy wiecie, że ta osoba jest w innym związku, po prostu nie oglądajcie na takie osoby. To karty Wam mogą pokazywać po prostu nowego mężczyznę. <clears throat> Znaczy, tutaj kontakt karty pokazują, tak? I rozmowa może być, i nawet spotkanie może być. Ale mam takie uczucie, że kobieta nie dostała tego, czego chciała. Być może wyjaśnień, rozjaśnień, być może sytuacja dalej została nie do końca jasna, tak, przy tej karcie. Mhm. Chce mi się tutaj jeszcze jedną kartę wziąć, weźmiemy. Tak, czy dojdzie do poważnej rozmowy? Tutaj idą takie energie. Coś się ustabilizuje, unormuje, ale jednak ta karta mi no, nie pokaże, jakby być może wy oczekujecie na jakieś przeprosiny, albo żeby człowiek się postarał coś naprawić. Jakby tutaj rozmowy mogą być, ale przy karcie niedźwiedź to jednak może być przekraczanie waszych granic, to może być nacisk, to może być taka jakby niedostrzeganie waszych potrzeb. Ale rozmowa tutaj też jak najbardziej może być, a nawet i spotkanie albo przyjazd tej osoby. Numer trzy. Czy dojdzie do poważnej rozmowy pomiędzy wami? A tutaj jeśli i dojdzie, to karty pokazują, że rozmowa może być taka bolesna i człowiek, z którym, no, ta osoba, z którą będziecie rozmawiać, on może jakby te momenty, kiedy chcecie coś wyjaśnić, on może unikać, odcinać, tak jakby. Też może padać ostre słowo, albo osoba może uciekać jakby od kontaktu, od wyjaśnienia spraw, od wyjaśnienia problemów i ostro na to reagować.
Tutaj może być taka postawa, że po prostu ucieczka od problemów. I numer cztery. Czy dojdzie do poważnej rozmowy? No tutaj ta pierwsza karta mówi, żeby doszło do poważnej rozmowy, tutaj ktoś powinien przestać się bać, bo bardzo dużo strachu jest. Tutaj może być nie tyle rozmowa, tutaj może być na przykład wiadomość, jakaś kluczowa, ważna informacja może przyjść do Was od tej osoby bezpośrednio albo od kogoś. Coś dla Was się rozjaśni, ale tutaj to może być nie do końca rozmowa, albo to rozmowa typu na internecie, albo typu wysyłanie, wymiana wiadomościami, która Wam coś wyjaśni i rozjaśni sytuację. No ale znów taki, żeby ta rozmowa była taka, która by a, wyjaśniła Wam wszystko, tak, żeby ta osoba się otworzyła przed Wami, tutaj powinno coś odejść, albo zmienić się coś w przestrzeni Waszej, albo przestrzeni tej osoby. I ktoś powinien przestać się bać i domyślać. Tutaj takie czarnowictwo, bardzo dużo strachu może być dla tych, kto cztery wybrał. No ale jakby też te karty mówią, że informacje pewnego rodzaju do Was mogą przychodzić, przy czym, przy czym kluczowe, które mogą coś tutaj odmienić w Waszym podejściu do tej relacji. Taki przekaz. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.